Mural Amnesty International powstał na Woli w, w ramach akcji Maraton Pisania Listów.
Mural przy Rondzie Ziutka jest częścią akcji pisania listów w intencji oswobodzenia więźniów politycznych na całym świecie. Projekt tego muralu wykonała Nina Lupińska z agencji Leo Burnett i po moich drobnych modyfikacjach ten właśnie projekt przenosimy dziś na ścianę.
Naszym celem było to, żeby uzmysłowić ludziom, jaka jest rzeczywistość osób przetrzymywanych w więzieniu, szczególnie w takich miejscach, jakim jest więzienie na Białorusi, lagier rosyjski oraz Guantanamo. I siłą rzeczy jest to mural, który jest w takim dosyć przygnębiającym klimacie namalowany. Przeważają szarości i przeważa taka właściwie dosyć dominująca atmosfera więzienia.
Mural przedstawia więźniów politycznych Alesia Bialackiego, zespół Pussy Riot, obywatela Jemenu Hussaina Salema, który przebywa w więzieniu w Guantanamo. Mural powstaje już trzy dni, przed nami jeszcze jeden dzień. Dziś właśnie skończyliśmy ośmiogodzinną zmianę pracy. Wczoraj malowaliśmy do trzeciej nad ranem. Ściana, którą dostaliśmy przy Rondzie Ziutka, jest rzeczywiście bardzo duża. W najwyższym punkcie ma ponad pięć metrów, osiemdziesiąt metrów długości, więc to jest powierzchnia wymagająca. Mamy nadzieję, że warszawiacy, którzy podróżują przez miasto, zatrzymują się na przystanku autobusowym naprzeciwko ściany, poświęcą kilka sekund, minut, żeby przeczytać i zastanowić się nad losem więźniów politycznych na całym świecie. Piszcie listy. Listy w obronie więźniów politycznych.